Bitch, I wanna party like Chris Farley.
Dzień dobry, dobry, czy zależy, którego będzie ten film, ja was witam w pierwszym odcinku z drugiego sezonu The Walking Dead. W końcu wracamy jakby do tej gierki, czy do tej serii. No, wczytujemy sobie jakby zapis z poprzedniej gry, bo tak się robi The Walking Dead. No. I no, zaczynamy oczywiście grę pierwszym epizodem. Wszystko, co pozostało. Także ja startuję epizod. Czekajcie. <coughs> No tak, importujemy save'a. Okej, dobra. Trzeci ten zapis mieliśmy w poprzedniej grze, także wybieramy sobie teraz i nie wiem, czy teraz już zacząć tłumaczyć, dlaczego wybieramy ten zapis. Ale powiem to po cutscence.
Previously on The Walking Dead.
I'm Clementine.
You've been all by yourself through this?
I know who you are, and I know you're a killer. It's how the world works now!
Lee, are those bad people dead?
I hope you know what you're doing with her.
I got it! Molly said Crawford is the only place left in Savannah that still has people. That means it must be where my mom and dad are.
Okay, you can come, but you have to promise to stay quiet. Clementine? Clementine! Oh, no.
I know how to be a dad, you know. She wouldn't be exposed to what she has been with you.
Lee, I saw my parents.
I know. You have to shoot me, honey.
Lee, no.
Find Omid and Christa.
No. Także mieliśmy szybkie przypomnienie, co się stało jakby w poprzedniej grze.
What do you think?
A my jesteśmy... Ogólnie gramy tutaj
Omid, you can't be serious.
I am.
Klementynką w tej grze.
We are not doing that.
Czy teraz sterujemy Klementynką.
Why not?
No i jesteśmy jak to...
Because
Jak zostało... No z tymi... <clears throat> Jesteśmy jakby z tymi osobami, które
Come on, Christa. What's wrong with Omid?
we're not calling our baby Omid.
przetrwały w sawanie.
One of you is enough.
Czyli z Omidem i Christą. No.
Clementine, a little help here?
Omid the second.
No.
Omid Jr.
No.
You two should decide.
But the vote's deadlocked.
Yeah, well, my vote counts for two.
That's not fair.
Are you going into labor soon?
Ogólnie...
No?
<clears throat> O co chodziło z tymi zapisami?
Then don't talk to me about fair.
O to chodzi, że ta gra jakby... No proces z kontynuacją. Jakby pierwszej części, no wiadomo.
You're not taking this seriously.
Ale żeby
I take everything seriously, especially little Omid's future.
wszystko miało jakby sens naszych wyborów z poprzedniej części.
Keep talking, and you'll be sleeping in the rain tonight.
Dlatego wybieraliśmy zapis, żeby
Remember that time in Barstow?
to, co zrobiliśmy w pierwszym, jakby w pierwszej grze,
Vegas weekend. Why don't you get cleaned up in the girls' room, Clem?
tu się kontynuowało. Czyli jak na przykład
I hope the sink works in there.
I wouldn't count on it.
jak widzieliście właśnie przypomnienie, że jak podczas
Just be careful and make sure to keep track of your things. We'll be right next door.
gry w pierwszej części powiemy do Klementynki, że musi nas zastrzelić, to no, to zrobię.
Okay.
Jak powiemy, że musi nas że musi odejść, uciec od nas, to ona to zrobi.
Hello?
Także jakby wszystkie nasze wybory z pierwszej części są tak jakby zapisane
Oh, gross.
i wszyscy wiedzą, o co chodzi w tej części, nie? No. Myślę, że dobrze wytłumaczyłem, jak nie, to piszcie w komentarzach.
That.
O kurwa. No, musimy sobie przeszukać toalety.
Phew.
Dobra, chyba nikogo nie ma, to można.
Good, no one's here.
No.
Guess it's safe to get cleaned up.
Czekajcie na chwilę, widzowie, ja cięcie zrobię. Albo zaraz, za chwilę. Bo coś muszę sprawdzić z grą. Dobra, widzowie, już jesteśmy. Ogólnie <clears throat> nie pasowało mi, że to jakoś za jasno jest tak. Tutaj tak jasno było. Zresetowałem grę, ale to nic nie pomogło, więc po prostu zmniejszyłem. Chyba prawie dałem na prawie minimalną jasność jakby w ustawieniach i mi się wydaje, że teraz jest właśnie, jak powiedziała Klementynka, lepiej.
Better.
Musiała wodę wyjebać, nie? Musiała. Chyba tu, pod tą trzecią wypadła. No, dobrze widziałem.
You.
Omid czy Krista? O kurwa. Co to za lampucera, ty? Jej nie znamy. Więc Klementynka instynkt samozachowawczy. Weszła na toileta. <laughs> O kurwa mać.
I see you. Get out of there.
Spoczko.
You're not fooling me. Come on out now.
Who are you?
None of your business.
Aha, okej.
Are you gonna hurt me?
Only if you're stupid. Get out here. You got anything on you? Come on, let's see. I ain't gonna ask again.
No, that's all I have.
That's it? How'd you make it this long?
Coś to kurwa interesuje.
I'm serious. What else you got?
<laughs>
That's it.
Don't lie to me. I'll pop you.
Mhm.
Give me what you got.
Dzieciaka zajebiesz?
I'm not screwing around. Come on.
Please stop.
Give me that hat.
No.
Nie no, czapki, to ty się odpierdol.
Where'd you get it? I asked you a question.
My dad gave it to me.
Just give it to me.
Junk, junk, junk. Look at all this junk.
O, ktoś idzie nam pomóc i to jest chyba Omid.
Shit, shit, and more shit. Why you ain't got nothing good? Not like the last people I got.
Ta, Omid, no.
They had all kinds of good shit.
W lustrze się już odbił.
That was a good catch. You ain't got nothing good. You're just a little fish. You gonna cry, little fish?
No musisz załatwić, kurwa, no, tą babę.
This your daddy? What a bozo. I didn't mean to. I didn't mean to.
Weź Christa, ją zajeb po prostu już.
I didn't mean
No. I chuj już po Omidzie. Zostaliśmy sami z Christą.
Oh, God. Omid, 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 can you hear me? Omid.
O gorszego rozpoczęcia nie dało się zrobić, co widzowie? <laughs> Ogólnie chciałem powiedzieć, o właśnie. <clears throat> Bo teraz jesteśmy, no, prawie rok do przodu. Prawie, no, rok i 4 miesiące do przodu. A jakby ten fragment, który mieliśmy zaszczyt oglądać, <clears throat> który był przed chwilą, w tym z Omidem i Christą, był parę miesięcy po wydarzeniach z pierwszej części.
Christa, talk to me.
Jak widać było, Christa miała wtedy brzucho ciążowe, teraz go nie ma, nie wiemy, co się stało z tym dzieckiem. <clears throat> I Klementynka ma na oko 11 lat może, albo ty, no coś takiego.
Look at this. It's pathetic. The wood's too wet.
To burn. It's more smoke than flame. At this rate, we'll be eating this for breakfast.
It's okay. I can wait.
<sighs> All we do is wait. And for what? You should be doing this, not me.
<clears throat> Zostaliśmy sami z Christą.
Tending a fire so you can cook and stay warm. It's something you have to be able to do, Clementine. Otherwise...
We need to find a group. People we can trust. We've been on our own for too long.
Znaczy no...
Trust? You think you can trust someone out here?
Znalezienie grupy może ten... Było właśnie trudne.
Not now. Not anymore.
Lepiej już jakby ją stworzyć od podstaw, nie?
I'm freezing.
You think this is bad?
No dziwne jak napierdala deszcz.
Wait till we get up to Wellington.
I nie siedzieć przy ognisku chociażby.
Then talk to me about cold. If we make it. We still have a couple hard months ahead of us. This rain will turn to sleet, then ice, then snow. It won't be easy.
No, potem będzie, kurwa, ten...
Is it safe there?
Potem będzie zima, jeszcze będzie jeszcze gorzej.
Safer than here because of the cold, or so they say. We just need to keep moving north.
I ogólnie pojawia się tutaj w tym momencie nazwa Wellington. A na razie nie wiemy, co to jest.
I miss Lee.
I'm sure you do. I'm gonna go and look for more.
Lee to by chyba nie doprowadził do czegoś takiego, myślę.
You just keep the fire lit.
Dobra, Christa poszła chyba po drewno jakieś. Nawet dobra skrytka na tą. No, to było zdjęcie Lee, teraz jest ten rysunek Kennego, Kati i Ducka. Dobra, bo nie mieliśmy znaleźć zapalniczkę, mam zapalniczkę.
No, nowe mechaniki w tej drugiej części.
Better, but still not enough. The flames are too low.
Trzeba dołożyć. Ogólnie mamy tu, no właśnie, tą
This might burn.
drewno. Taką, no. <coughs> Jak widzicie, jak tu podejdziemy, to mamy możliwość spalenia rysunku albo fotografii, ale my no, nie będziemy jakby tego niszczyć, bo <clears throat> jakby po co? Ktoś tam się drze. Musimy sprawdzić, czy to nie jest
Don't fucking lie to us!
Who do you think you're fooling here?
przypadkiem Christa.
Give us the truth and you don't get hurt!
Jest to Christa.
Fucking with me?
Where's the rest of your group?
I'm by myself.
Bullshit! She's lying.
Cut the shit, lady.
It's just me.
Dobra, trzeba ich rozproszyć. Nie but jednego kamieniem.
Christa, run!
O i chuj, chyba po Chriscie.
Get the fuck over here! Now! Fucker. Come out here, girl. I'm not fucking around. Shit! Get the fuck over here!
Dobra. Wygrałem przed tym waflem. A i kolejny ten. Z unikami. Dobra, gałąź.
Oh, whoa!
No masz, kurwa, park śmieciu.
Jesus, are you fucking kidding me?
Leave me alone!
O kurwa, złapał mnie.
Stop fucking running! It's swarming!
Szybko kciuka mu gryź.
Fuck! Ow! Ow! Let go, you little bitch! Jesus Christ! Come out of there!
Kurwa, puść mnie, cweru.
Oh, fuck! Jesus, are you fucking kidding me? Come on! Kid, you are on my last fucking nerve! Stop fucking kicking!
O, dobrze, dobrze. O kurde, ale mnie też złapał jakiś. O kurwa. Z ręką powiedziałem. Dobrze. No, ten chłop nie żyje, ale my chyba zaraz też nie. Mamy kamyk tego. O kurwa. No ciekawe. Spadliśmy sobie do zimnej wody. Ciekawe, czy w ogóle żyjemy. Myślę, że tak. No. Czy wyrzuciło nas na brzeg, ale... A, żyjemy. Dobrze, dobrze.
Hello?
No właśnie, kurwa. Chyba przez jakiś czas jesteśmy zdani na siebie. Bo Chryste, jak ktoś był zauważył, to jak uciekaliśmy, jak po rzuceniu kamieniem uciekaliśmy, to można było usłyszeć strzał, więc prawdopodobnie Christa nie żyje. My zostaliśmy sami. Ja jestem pod wrażeniem, ty. Jana doskoczyła.
Christa, are you there?
No nie, to nie Christa. Christy nie będzie.
No znakiem go ktoś rozjebał. No my chyba musimy wejść do lasu. Jest tak średnio w lesie. Bo w lesie oprócz zombie, znaczy przepraszam, zombie, szwendaczy, mogą kręcić się zwierzęta typu jak tutaj mamy wilki, rysie, kuny, jenoty, znaczy niedźwiedzie i węże. A tutaj mamy do przeskoczenia, Boże. Ja chciałem iść. <clears throat> Brawo, Klementynka. Przemierzamy las niczym Dora. Hola! Soy Dora! No chyba mówiłem coś o zwierzętach, a coś szeleści w krzakach. A to Wietkong, kurwa. <laughs> Wietnamczycy wybiegają z karabinami. Coś tu siedzi, kurwa, w krzakach. O, piesio. O ty kurwa.
It's okay, boy. It's okay.
Nie szczekaj na mnie.
Sam. Well, nice to meet you, Sam.
Będziesz dobry kolega, będzie? Będziesz dobry kolega?
What's he doing?
Nie wiem. Ale pies są fajny.
Sam! Sam! Where are you going? Wait up!
Sam nas gdzieś chce zaprowadzić ewidentnie. Tylko kurwa, nikt nie wie gdzie. Jakaś fura rozjebana.
Hello?
Looks pretty run over, but you never know.
No właśnie.
Let's look around for some food.
Ale w brzuchu burczy. Piesio pewnie też głodny. Dobra. Ale my tym jakby przeszukamy ten obóz w poszukiwaniu jedzenia w następnym odcinku. Także no. Siemano, na razie. Cześć.